Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony iiDarkReaper i dzisiaj taki nietypowy materiał z D B D, bo nie będziemy grać żadnego meczu. A tak naprawdę nie będziemy grać w meczu, bo mi się po prostu nie chce. E, chcę wam dać e, na szybko info, a mianowicie jest to dosyć ważne info. E, D L C Hellraiser, w którym mamy killera Cenobite, aka Łysego, aka Pinheada, ma zniknąć całkowicie z gierki. E, Kiedy ma to nastąpić? E, ogólnie Behavior dało ostatnio, a jeżeli nawet dobrze kojarzę dzisiaj, posta na Twitterze, w którym nas poinformowało, że, poinformowało, że mm, czwartego kwietnia Pinhead, e, D L C na Pinheada ma oficjalnie zniknąć. Czyli od czwartego kwietnia już nie będziecie mogli sobie zakupić tego D L C-ka na Steamie. Tak samo e, nie będziecie mogli sobie zakupić w sklepie skinów, więc z racji tego Behavior aktualnie dało nam promocję na D L C w sklepie Steam najprawdopodobniej. E, no i też wiadomo, aktualnie w sklepie przez okres tych trzydziestu dni przed zniknięciem Pinheada mamy promocję na oba skiny naszego łysego. No i też jak wejdziemy sobie w te, e, bundlesy, to mamy Hellraiser Bundle, gdzie mamy tutaj właśnie dwa skiny plus killera, więc myślę, że to jest worth it dla nas kupno. E, no i co? Jeżeli chodzi ogólnie o jego teachable perki, czyli Deadlock, Plaything i Gift of Pain, w momencie kiedy D L C zniknie, no to te perki pojaw-, pojawią wam się automatycznie w Bloodwebie na każdym killerze, więc jest to całkiem spoko. Jest to w-, tak naprawdę ta sama sytuacja w momencie, kiedy znikną Demogorgon i całe D L C Stranger Things. Eee, osobiście, czy myślę i sądzę, że Cenobita wróci, powiedzmy, nie wiem, za dwa lata, bo s-, uda się Behaviorowi odnowić, y, collab. Możliwe, ale no, nic nie jest tak naprawdę pewne, więc ja osobiście polecam wam kupić sobie tego killera, bo wiadomo, jest to killer, więc, y, n-, nie jest on tak jak Surf, nie? Że działa tak samo, on inną moc i tak dalej, a może wam się spodoba, więc polecam sobie zakupić tego killera, nie? No i tak naprawdę to by było na tyle. E, jeszcze wiadomo, wrzucę wam tam linkacza do tego źródła, a mianowicie tego posta na Twitterze od Behaviora. No i myślę, że to było na tyle. E, więc co? Zachęcam was do subskrybowania, możecie też dać łapeczkę w górę. I to tyle ode mnie. Na razie, cześć i czołem.